Dzień dobry, mamy poniedziałek 11 stycznia, to jest briefing wideo domu maklerskiego TMS Brokers. Ja nazywam się Konrad Białas, jestem głównym ekonomistą w Departamencie Analiz i zapraszam na dzisiejszą analizę. Krótki rzut na kalendarium, nie oferuje ono zbyt wiele na początek tygodnia, jak to zwykle bywa w drugim tygodniu miesiąca, te publikacje są dosyć okrojone. Taka pauza po danych z amerykańskiego rynku pracy powoduje, że cały tydzień, a w szczególności poniedziałek, nie obfituje w nic ciekawego. Przed nami jedynie rozpoczęte budowy domów w Kanadzie, aczkolwiek jest to drugorzędna publikacja i raczej poza dolara kanadyjskiego nie powinna wywrzeć wpływu na sentyment. Wcześniej mieliśmy indeks Sentix, indeks nastrojów w strefie euro, który też jest ignorowany przez rynek, a jeszcze wcześniej inflacja w Norwegii, która wyszła wprawdzie słabiej od prognoz, natomiast na koronę norweską nie miała większego wpływu, gdyż inflacja bazowa znajduje się na poziomie 3% względem celu 2%, także poza jakimś sferą obaw Norges Banku. <clears throat> Przechodząc dalej do sytuacji na rynku, przede wszystkim warto przypomnieć dane z amerykańskiego rynku pracy w piątek, zarówno po stronie zmiany zatrudnienia, gdzie mieliśmy przyrost o 292 tysiące miejsc pracy, jeżeli chodzi o grudzień ubiegłego roku, jak również dynamika płacy godzinowej, która rośnie i widać, że przyspieszyła tempo w drugiej połowie ubiegłego roku, obecnie jest 2,5% rok do roku. Obie figury były mocne, pokazują, że rynek pracy jest silny i to ożywienie ma podstawy, ożywienie gospodarcze, aby trwać dalej, także z tej strony Fed nie ma powodów do tego, aby obawiać się o to, co może przynieść rok 2016, także niewątpliwie decydenci z Fedu zyskali argumenty za tym, żeby przyspieszyć tempo podwyżek stóp procentowych. Natomiast po dolarze nie widzieliśmy jakichś <clears throat> przyspieszenia aprecjacji. Patrząc na ujęcie sytuacji na eurodolarze w okolicach publikacji, to jest właśnie ta zielona świeca z bardzo długim knotem. Wstępna pozytywna reakcja od strony dolara przyniosła spadki poniżej 1,07 albo w okolice tego poziomu, natomiast bardzo szybko ten ruch został odwrócony. Niewątpliwie niepewność o to, co może przynieść weekend, co potem przyniesie start rynku, jeżeli chodzi o chiński rynek akcji, powodował, że inwestorzy nie chcieli zbyt długo trzymać się pozycji opartych o fundamenty, tylko bardziej skupić się na tych, które są kierowane przez sentyment. A to, co obserwowaliśmy w ubiegłym tygodniu, to słabość dolara względem euro wynikająca z tego, że euro jest ujemnie skorelowane z niemieckim DAX-em, także gdy obserwowaliśmy spadki na niemieckiej giełdzie, a były one znaczne, to automatycznie wspierało to wzrosty na eurodolarze. Tydzień otworzyliśmy wzrostem powyżej 1,0950, ale ten knot znowu został dosyć szybko zbity. Widać, że kształtuje nam się tutaj kanał spadkowy, odbiliśmy od górnego ograniczenia. No i to, co powiedziałem o korelacji, patrząc jak DAX próbuje wstać na nogi, nie przejmując się zbytnio z tym, co przynosi handel w Chinach. Wzrosty na parkietach europejskich powodują, że eurodolar schodzi na niższe poziomy, natomiast no nie jest to jakiś duży spadek. Ta droga niewątpliwie jest jeszcze otwarta, gdy fundamenty zaczną przemawiać, te silne dane z amerykańskiego rynku pracy, to powinniśmy zobaczyć mocniejszego dolara, natomiast wpierw musi opaść kurz z zawieruchy wywołanej przez chiński rynek akcji. Niemniej jednak podstawy są i nieśmiałe próby sprzedawania eurodolara już się nam pojawiły dzisiaj rano. Patrząc natomiast na rynki wschodzące, warto wspomnieć o ciekawostce, która dzisiaj wystąpiła. Jest to USD ZAR i bardzo gwałtowny skok tego kursu dzisiaj w nocy. Prawie 10% mieliśmy od piątkowego zamknięcia do szczytu, który nastąpił krótko po otwarciu azjatyckiej części sesji. Bardzo niepłynny rynek jest wskazywany jako powód, jak również tutaj próby wyjścia przez azjatyckich inwestorów z długiej pozycji w randzie południowoafrykańskim. Rand to jest ta waluta, która najmocniej może być narażona na straty przy tym, kiedy Fed będzie podnosił stopy procentowe, z uwagi na to, że stopy procentowe w RPA były wysokie i tam był kierowany kapitał, który uciekał ze Stanów, kiedy Fed luzował politykę. W tym momencie czeka go gwałtowny odwrót tych przepływów, także wzrost stóp procentowych w Stanach oznacza, że tamtejsze obligacje skarbowe będą atrakcyjniejsze względem tych w RPA, przede wszystkim będą się cieszyć mniejszym ryzykiem, a dawać przyzwoitą stopę zwrotu. No i odwracanie przepływów kapitałowych z RPA do Stanów będzie wpływać na to, że USD ZAR jest narażony na więcej takich skoków zmienności na niekorzyść południowoafrykańskiej waluty. Dość płytki rynek pokazuje, że po mocnym skoku automatycznie zeszliśmy na niższe poziomy. Tutaj rynek próbuje jakoś gasić, wykorzystywać tą okazję do sprzedaży USD ZAR-a, natomiast no, trzeba się liczyć, że asymetria co do reakcji w kolejnych tygodniach i miesiącach jest niewątpliwie na niekorzyść ZAR-a, czyli wyższe poziomy USD ZAR i test poziomu 17, a nawet wyżej, to jest to, gdzie ten trend powinien podążać. Krótko jeszcze o złotym. Sytuacja wiele nie uległa zmianie. Utrzymujemy się na blisko szczytów, które były osiągnięte w grudniu w okolicach 4,36, 4,37. Niewątpliwie napięcia na rynkach zewnętrznych mają tutaj pierwsze znaczenie dla sytuacji na złotym. Dopóki nie zobaczymy jakiejś stabilizacji na rynkach zewnętrznych, no to ciężko liczyć na to, żeby złoty, powrócił do aprecjacji, natomiast też nie widzimy podstaw, aby bez jakiejś gwałtownej paniki na rynkach zewnętrznych eurozłoty miał się kierować na 4,40 i wyżej. Naszym zdaniem ryzyko polityczne w tym momencie jest przesadzone i Na ten moment nie widzimy podstaw do tego, aby jeszcze to zdanie zmieniać. Także dalej uważamy, że przy tych poziomach, przy tej taniości złotego jest on nadal atrakcyjny do zawierania długich pozycji. Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do śledzenia informacji na serwisie nonstoptms.pl. Do widzenia.